Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie, w którym przygotowałem dla Was prezentację słuchawek Xiaomi Redmi Buds sześć Active. W opakowaniu znajdziemy etui ładujące wraz z słuchawkami. Słuchawki Xiaomi Redmi Buds sześć Active są douszne, czyli nie posiadają żadnych gumek. Bateria w tych słuchawkach starcza na dosyć długo wraz z etui ładującym, gdyż testowałem je od dłuższego czasu. Słuchawki te działają z iPadami, iPhone'ami oraz z telefonami z Androidem. Mają one wbudowany mikrofon, który umożliwia rozmowy przez telefon. Posiadają wsparcie dla takich asystentów głosowych jak między innymi asystent Google. Słuchawki te mają zasięg dziesięć metrów. Jeśli chodzi o testy, które ja wykonałem, działają one na terenie całego mieszkania, w którym mieszkam. Słuchawki te posiadają dedykowaną aplikację w sklepie Google Play od firmy Xiaomi, w której możemy między innymi sprawdzić stan baterii naszych słuchawek. Są one wodoodporne. Ładowane są za pomocą złącza U S B typu C, które znajduje się w etui. Czy jestem zadowolony z tych słuchawek? Tak. Mimo że nie kosztują one zbyt dużo, bo mniej niż sto złotych, są one według mnie godne uwagi i zakupu. Trzymajcie się i cześć!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.